Siemano, z tej strony Leonard dwa i dzisiaj mm, dosyć hmm, późnej godzinie, jakby to nie patrzeć, to jest y, dwudziesta szesnaście, na tej godzinie nagrywam ten odcinek. Ym, zaczynamy następny film y, z serii, po prostu z serii y, najpopularniejszej na moim kanale i pierwszej, y, którą grą jest Minecraft. I znowu jesteśmy na tym samym serwerze, podam wam w opisie. O ja, ale dostałem. A. Mm. Nic się w klanie nie zmieniło. W szkole tak samo, <laughs> więc nic się po prostu nie zmieniło. Mm. No. Taki to mamy soja, no ale tutaj to już naprawdę mamy soja. Ale dostał. Co za pustak. Mieliśmy... Mm, nie tu. A zobaczymy przy okazji, czytam. Ten. No, co ja chciałem powiedzieć. Eee, przedwczoraj mieliśmy soja. Dzisiaj nie mamy soja. Więc o co chodzi? What come on? Przedwczoraj mieliśmy soja, dzisiaj nie mamy, no trochę dziwne, co nie? Jak już to się chyba so... Mi się tak wydaje, moim zdaniem. Soja się ma już tam do końca. Mm, trwało, trwałości yy, serwera i tak dalej. Zrobimy sobie takiego hardcora. O! Już mam! Ja mam dopiero... Ja pół serduszka! No i zaraz zdechnę. Ojojoj. Ojojoj. Mamy problem.
We have a problem. Jak to się mówi. Zgubiłem go. Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś? Aha, tu jest. Hm, pokombinujemy, co zrobić. Jakbym miał łuk, to bym go zastrzelił, ale... Dobra, na ryzyko. <laughs> A, ja nie mogę. No. <laughs> Idziemy na hardcore. To jest moja najlepsza chyba akurat broń, jaką mam ogółem. Tutaj, ale nie chciałbym z tym zginąć. Kurde, muszę na shifcie chodzić, żeby nie wpaść do jakiejś lawy czy w te, coś w tym stylu. No, klocek po klocku zejdziemy, nie chcę teraz tak drastycznie schodzić, bo można się zabić. A tutaj śmieć to jest praktycznie bardzo proste. O, do, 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 do. Widzę chyba tam tego pigmena. Nie, to nie, nie mam zooma, kurczę, bo jakbym miał zooma, to bym zobaczył, gdzie jest. Poszedł jakoś mm, jakimiś skrótami. By było okej. Gdzie ty jesteś? Jeszcze jesteś tu? Wiem, jesteś wkurzony. O, skoczę na klocka. <gasps> Wiem, że trochę się teraz zachowałem jak... Ole, ole dostał! <laughs> Za pierwszym razem. Jaki szybki. Jej. Przepraszam, że ma taką chrypę, ale czasami się zdarzy, że tak będę mówił, że coś takiego. Po prostu jest wieczór, a ja wieczorem mój głos się zaczyna nie, nie, zniekształcać jakoś inaczej, in, inaczej mówię. Więc to jest takie trochę dziwne, możecie mi to przyznać. Bez problemu. Nie wiem, dlaczego tak mam. Dobra. Składamy to na grzyby. Niech będzie. Uja. Nie chciałbym zdechnąć, ale dobra. Lecimy. Może kogoś zabijemy? Może się uda. Za jednym hitem.
Ujo! Ile on ma życia? Ten próbuje mnie... Amadeusza może zabijemy. Czy to jakieś cyferki tam powstały? I... Ła! Się wystraszyłem, przepraszam za to. O Jezu. Może co ja, ale... Co ja tu mam? Odpo- ochrona cztery. Tutaj też mam cztery. Niezniszczalność trzy. trzy. trzy, trzy. Ciernie, ciernie, ciernie. A. Nieźle. Taki to. Ja bym go raczej, mi się wydaje tak, żebym poko- bo go pokonał. A raczej wątpię. Pakito, nie dostaniesz tego. No mnie chyba nie zabijesz. E, pół serduszka. Ja już mam pełno w gaciach, jak mam e, pół, ser, e, pół serduszka. Bo nie chciałbym tego, widzicie, stracić, a to jest naprawdę e, bardzo duży wydatek. Em, przewodnik nasz zrobił. Hmm, chwila. Plot home. A. No. Teraz możemy. Zobaczę sobie, jakie mam potki. Hmm.
I może przejdziemy do walki, ale na, ra na razie może i nie dzisiaj. Znaczy raczej nie dzisiaj. Zobaczmy, jaki, o, to trzynaście i pół, trzy, znaczy trzynaście dwadzieścia pięć, trzynaście dwadzieścia pięć. Tylko że tu mam niezniszczalność jeden, a tu trzy. Chwila, tu mam cztery enchanty, tu mam sześć enchantów. Grabież. Zaklęty ogień dwa, dwa, ostrość pięć, ostrość pięć. Porównamy sobie jeszcze te łuki. Słabe, ale to jest koksowe. <laughs> Moc pięć, moc pięć, uderzenie trzy, uderzenie trzy, płomienie... A, to są to same, to same, to są super V I P. Dobra, patrzymy, jakie mam potki. O, no nie wiedziałem, że coś takiego mam. O, muszę się pochwalić, że zdobyłem e, to, strzelbę. E, ja mam chyba jeszcze jedną. No, tutaj też mam taką super V I P, taką słabszą. A, tu jest ta. Tu jest drugie. Nie wiem, o co tu chodzi. Ja, ale ja chcę to... A. I nie wiem, jak to się prze, jak to przeładować, co i jak. Nie kumam czaczy, że tak to powiem. Także... No, także... Musimy zobaczyć potki, jakie mam. Mam tutaj krzywdy. Jedno możemy sobie wziąć. Zobaczymy, jak, jak będzie mu wesoło. Warp end. Zaraz zobaczymy. Gdzie oni są? Gdzie cholero? Soj, sojusz, spokojnie. O, o. Uciekamy! No jeszcze Enderman się na mnie uwziął. Co ja mu zrobiłem? Eee, what? To było nie... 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 Nie było w planach to. A to było przez pana Endermana. Mroczny rycerz, ale... No i zabili go. Nie pęd, tylko warp end. Matko. Im szybciej piszę, tym gorzej. Nie wiem, dlaczego tak jest. Aczkolwiek jest to dziwne. Ale go wywo... Wy...
Coś robimy? Panie. Panie, panie. To jest glina. Aha. Sobie ro... Uciekam. No i ten oczywiście wielki ten ciapok musiał. Ogólnie jeszcze mamy ile tam? Hmm, jeszcze dwie minuty do końca, a tak naprawdę minutę. Amadeusz chciał się za mnie wziąć. Ale żeś mnie nie zabił. Jak trzech na mnie... A. Sorry. Nic. Teraz to chyba spadł z krzesła. Palisz się i zaraz zdechniesz. Dobrze, niech zdechnie. Jestem mocny. No i cóż, kończymy odcinek, bo to trochę czasu. No dobra, no to do zobaczenia i hej. Do, nas do następnego usłyszenia i odcinka. Do widzenia.